Subskrybuj kanał Zagranie i bądź na bieżąco z najnowszymi analizami i typami.
Cześć, z tej strony Kuba i wracamy do typowania na naszym kanale. Już dziś wielki mecz na PGE Narodowym, w którym Polacy zagrają z Anglią. Który mit padnie w tym meczu? Twierdza Narodowy, niepokonana od 1973 roku Anglia, a może oba zostaną utrzymane i mecz zakończy się remisem. Siedzimy już od kilku dni jak na szpilkach i czekamy na pierwszy gwizdek dzisiejszego wieczoru. Zanim przejdziemy jednak do typowania, niespodzianka, czyli konkurs od naszego partnera dzisiejszego filmu, czyli bookmachera PZBuk, u którego z kodem promocyjnym ZAGRANIE możecie otrzymać zakład bez ryzyka do 500 zł i 20 zł freebetu. Zakład bez ryzyka możecie zagrać za dowolną stawkę, ale musi być to kupon z co najmniej dwoma zdarzeniami z kursem minimalnym 1,4 dla każdego zdarzenia. Co jest dużym plusem tej promocji? Ano to, że promocja kończy się wraz z przegranym pierwszym zakładem, a nie w ogóle z pierwszym, jak to bywa w większości przypadków. W skrócie możesz wygrać nawet 10 pierwszych kuponów, ale dopiero ten pierwszy przegrany da Ci zwrot postawionej stawki. Mały minus to to, że w formie darmowego zakładu i trzeba będzie zagrać jeszcze raz za tę stawkę, ale to jest wciąż bardzo fajna opcja na zakład bez ryzyka. Mamy dla Was 10 bonusów po 20 zł dla najszybszej dziesiątki, która poprawnie wytypuje wynik meczu Polska-Anglia. Wpisujcie swoje typy w komentarzach pod tym filmikiem na YouTubie wraz z loginem do PZBuk. Warunki uczestnictwa są bardzo proste. Wystarczy dać suba naszemu kanałowi, dać łapkę w górę temu filmikowi i oczywiście poprawnie wytypować wynik meczu. No i pamiętajcie, nie oszukujemy, liczy się tylko jeden komentarz, nieedytowany i oczywiście dodany też przed rozpoczęciem meczu, czyli do 20:45 zbieramy Wasze typy. Wygrywa dziesiątka najszybszych poprawnych odpowiedzi. Jest się o co bić, przypomnę, 10 razy po 20 zł do PZBuk. Zachęcam Was do zabawy. No a teraz pora już na typowanie naszych meczów. Pierwszy z nich to starcie na Narodowym Polska-Anglia. Nie przegraliśmy na tym stadionie już od marca 2014 roku. Szmat czasu, pomyślcie sobie, co robiliście w tamtym okresie i może to Was uświadomi, jak długo już nie przegraliśmy na tym obiekcie. Dłużej jednak nie wygraliśmy z Anglią, bo od 1973 roku, pewnie większości z Was jeszcze wtedy nie było nawet na świecie. Co ciekawe, wiele więcej mówi się o meczu z jesieni niż o meczu z wiosny tego roku, bo zwycięski remis na Wembley dał nam w końcu awans na Mundial 7-4, gdzie byliśmy na trzecim miejscu, a o wygranej 2-0 w Polsce niewiele się mówi, no ale to też przecież ważna cegiełka do awansu na Mundial. Polacy w każdym meczu w tych eliminacjach tracą gola, ale też sporo strzelają. Łącznie w 5 meczach Polaków padło 25 goli, co daje niesamowitą średnią 5 goli na mecz. Anglia też całkiem dobrze wygląda, bo to 3,6 gola na mecz.
A do tego tylko raz podopieczni Garetha Southgate'a stracili bramką. Właśnie z Polakami Jakub Moder strzelił gola na Wembley i wygrali Anglicy ten mecz 2-1. Lewandowski kontra Kane, a może w to wszystko włączy się też Adam Buksa, który strzelił 4 gole w dwóch ostatnich meczach. Zapowiada nam się bardzo niezłe spotkanie z dużą ilością bramek. Ja stawiam, że padną tutaj co najmniej 3. Kurs na to zdarzenie w PZBUK to 2,15 i wydaje mi się, że przy dość elektrycznej naszej obronie to jest kurs warty ataku. Polacy tracili gola w 8 meczach z rzędu. Pierwszym z nich był właśnie marcowy mecz z Anglią. Drugi mecz to para Białoruś i Belgia. Spotkanie rozegrane będzie w Kazaniu i ma ono jednego faworyta, no i jest to oczywiście drużyna gości. Formalni gospodarze nie będą mieli atutu własnego boiska, a Belgom Kazań kojarzy się bardzo dobrze, bo właśnie tam w 2018 roku wyeliminowali w ćwierćfinale mundialu Brazylię, jednak na tym nowym stadionie, a nie starym obiekcie Rubina, gdzie odbędzie się właśnie ten mecz. Pierwsza potyczka między tymi ekipami zakończyła się deklasacją i wygraną 8-0 Czerwonych Diabłów. Białorusini ostatnio byli motywowani przez Aleksandra Łukaszenkę, no ale chyba taka motywacja na Belgów nie wystarczy. Podopieczni Roberto Martineza, o czym mówiłem w poprzednim naszym filmie, to królowie kwalifikacji i tak jest też i teraz. Jest to lider grupy, 20 strzelonych goli w 5 meczach, 8 w dwóch jesiennych, więc i dziś powinniśmy trochę tych bramek zobaczyć. Podobnie jak na ostatni mecz Belgów, podobnie jak i na mecz Polski z Anglią. Na ten mecz typuję więcej niż 2,5 gola. Kurs na to zdarzenie to 1,57, więc całkiem wysoki jak na taką dysproporcję między tymi ekipami. No i wynik pierwszego meczu 8-0, 3 gole przy tym to chyba nic. Łącznie AKO dwóch zdarzeń to 3,38, a to oznacza, że przy stówce wkładu możemy otrzymać w razie wygranej 297 zł, czyli prawie potrojenie stawki. Przypominam Wam o konkursie, przypominam też, żebyście odwiedzali zagranie.com, nasze grupy na Facebooku i jeszcze raz o najważniejszym, klikajcie suby i łapki w górę, a na pewno wrócimy z kolejnymi konkursami na naszym kanale. Na razie to tyle, niebawem wracają ligi, wrócimy i my. Na razie.